Pierwsze squishy, jakie chciałabym Wam pokazać, to zobaczcie, jak jest genialne. O kurczę, przyczepiło mi się do czegoś. Wiecie, co to jest? To jest rybka, ale to jest rybka, niesamowita rybka, ponieważ jest urocza, a jak się uściska, to wychodzą z niej kolorowe kuleczki. Zobaczcie. Cześć kochani, witajcie na kanale Zabawkowe Testy. Fajnie, że jesteście. Dzisiaj mam dla Was... Co ja mam dla Was? Mam dla Was squishy, ale takie nietypowe squishy, ponieważ zamówiłam je z AliExpress i za chwilę Wam je pokażę i powiem Wam również swoją opinię na ten temat. Podzielę się z Wami swoją opinią na temat tych squishy, ale zanim do tego dojdę, to oczywiście pamiętaj o subskrypcji. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zrób to koniecznie teraz i pamiętaj o dzwoneczku, bo wtedy będziesz na bieżąco. A i jeszcze bardzo ważna rzecz, dzisiejszy odcinek jest odcinkiem z pozdrowieniami, więc oglądaj do końca. I żeby nie było, są to pozdrowienia głosowe i słuchajcie, może od razu na wstępie powiem, często zasypujecie mnie takimi komentarzami jak o, miało być pozdrowienia, nie ma. Pamiętajcie, że filmy, te wszystkie, które Wy oglądacie, też jest często tak, że ja nagrywam o wiele, wiele wcześniej, więc jeżeli mówię, że będzie na przykład pozdrowienia w kolejnych odcinkach, to musicie też brać do tego taki lekki dystans, albo inaczej powiem, musicie być cierpliwi, bo czasami wrzucę filmy, które były nagrane jeszcze wcześniej i nie ma w nich pozdrowień, ale pamiętajcie, ja zawsze o Was pamiętam, uwielbiam Was i te pozdrowienia zawsze będą, tylko nie mówię, że będą na przykład w kolejnym odcinku, ale za to na przykład w kolejnych dwóch, trzech, ale na pewno będą. Słuchajcie, bądźcie cierpliwi, ja o Was pamiętam i dzisiaj są pozdrowienia głosowe, więc oglądajcie do końca. A teraz przechodzimy znowu do naszego squishy i pierwsze squishy, jakie chciałabym Wam pokazać, to zobaczcie, jak jest genialne. O kurczę, przyczepiło mi się do czegoś. Wiecie, co to jest? To jest rybka, ale to jest rybka, niesamowita rybka, ponieważ jest urocza, a jak się uściska, to wychodzą z niej kolorowe kuleczki. Zobaczcie, mam dla Was rybkę. Co najśmieszniejsze, ta rybka kosztowała mnie chyba 2 zł albo 3. Jest naprawdę bardzo przyjemna w dotyku. Uwielbiam się nią bawić. Jakość wykonania, no może nie jest najlepsza, więc pamiętajcie, to jest tylko i wyłącznie dla Was film pokazowy. Ja nigdy nie zachęcam do kupowania nieprzetestowanych zabawek, ale to jest po prostu genialne. No jeżeli chcecie, ja Wam oczywiście nie zabronię, możecie kupić, bawić się tym. Jest naprawdę bardzo fajne.
W środku mają takie żelowe kuleczki. Pewnie się już z tym nieraz spotkaliście. To są kuleczki, które po prostu po kontakcie z wodą pęcznieją i tu ktoś po prostu wymyślił sobie genialną rzecz, że zamknie te kuleczki w takim oto gumowej rybce. I zobaczcie, jest to po prostu genialne, świetnie się to ściska. Nie jest to takie typowe gniotek z pianki, który też jest gdzieś antystresowy, można ścisnąć i po dłuższej chwili wraca on do swojej pierwotnej kształtów. Zobaczcie, no przeurocza jest ta rybka. Możemy ją ściskać na wiele sposobów. Możemy tutaj zrobić tak, żeby jej pyszczek wyskoczył, albo tutaj ogonek nam się zrobił większy, więc to jest świetne. Fajnie, bo kosztowało ono naprawdę na niewielkie pieniądze, no śmieszne wręcz pieniądze. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to, że ten materiał, z którego jest wykonany, to jest taka guma. Po prostu nieładnie trochę pachnie. Czuć to dość mocno wyczuwalne, ale liczę na to, że może kiedyś się to ulotni. Kolejny jest żaba. Takim kolejnym gniotkiem jest żaba. Tu w tej żabie są zielone kuleczki. Zapach niestety ten sam, ale co jest w ogóle najśmieszniejsze, że to kosztowało ze 2 zł, to kosztowało 3 i chyba to mnie najbardziej skusiło, żeby to kupić i przetestować. Jeszcze, żeby ktoś mi tylko podał taką informację, że to jest całkowicie bezpieczne, można się tym bawić na co dzień i te wszystkie rzeczy nie są szkodliwe. Żebym miała taką pewność, to po prostu bym mówiła Wam, że to jest strzał w dziesiątkę. Dawno nie bawiłam się tak fajną rzeczą. Jest po prostu bardzo miłe i przyjemne w dotyku. Ta żabka jest też całkiem nieźle wykonana. Jest chyba trochę wykonana lepiej niż ta rybka, bo na rybce mamy tutaj widoczne jakieś ślady łączenia, sklejania. Tutaj takich nie posiadamy, więc jest naprawdę bardzo fajna. Zobaczcie. Rerekum, rerekum i wychodzą nam te kuleczki. Oczywiście takie squishy możecie również sami sobie zrobić. Możecie zakupić te kuleczki. One są naprawdę bardzo, bardzo tanie. Tam chyba takie małe opakowanie, bo one są malusieńkie. Miałam gdzieś, chciałam Wam pokazać, ale gdzieś je włożyłam, nie mogę ich teraz znaleźć. Takie malusieńkie kuleczki kosztują też ze 2 zł. Możecie je wrzucić sobie na przykład do jakiegoś kolorowego balona i mieć takie fajne squishy. Oczywiście musicie go zalać wodą i zaplątać i one wtedy napęcznieją. I ostatnie, jaki chciałam Wam pokazać, był najdroższy i jak myślicie, ile kosztował? Wpisujcie swoje typy w komentarzach. Był najdroższy i to proszę bardzo, oto i on, nasz jednorożec z różowym ogonem, z pięknym złotym rogiem, z różowej gumy i ze złotymi kopytkami. Słuchajcie, ten jako jedyny ma taką tą gumę chyba taką najmilszą, najdelikatniejszą. Tutaj jednak, chociaż nie, ta też jest taka delikatna, ale tu mamy kolorowe koraliki, te kuleczki, nie koraliki, żeby później nie było, że są koraliki tam umieszczone. Zobaczcie, jakie piękne, kolorowe. Idealnie zostało to połączone z naszym jednorożcem. No ja się w tym naprawdę zakochałam. No, dla mnie jest to po prostu genialne. Wiem o takich squishy, które niedługo mam nadzieję, że do mnie dojadą i również Wam je zaprezentuję. Ale to może nie będę zdradzała. Może musicie po prostu oglądać na bieżąco i czekać na kolejny odcinek. Więc mam nadzieję, że podobał Wam się film. Jeżeli tak, to poproszę o łapkę w górę. I piszcie w komentarzach, ile mógł kosztować mnie ten jednorożec. Strzelajcie, jest on, powiem, najdroższy, największy i najbardziej kolorowy. I chyba to by było na tyle, co chciałabym Wam dzisiaj pokazać. Będę się nimi tak bawić, zgniatać. Jest to rewelacyjne, antystresowe i polecam to wszystkim. A teraz przejdźmy do naszych pozdrowień. Słuchajcie, mam nawet karteczkę, jak sobie przygotowałam, będę czytać. Są to pozdrowienia głosowe. I jeszcze bardzo ważna rzecz, zanim zacznę pozdrowienia. Też może być tak, że nie wszyscy zostaniecie pozdrowieni, ale nie martwcie się, w następnych odcinkach na pewno dokończę. To też wynika z faktu, że film został nagrany na przykład 2 dni po publikacji, a pojawiają się osoby na przykład po tygodniu, które również wykonały tamto zadanie, które akurat było w danym filmie. Więc spokojnie, na pewno, jeżeli oglądacie na bieżąco, zostaniecie pozdrowieni. O to się nie martwcie, więc teraz będą pozdrowienia. Więc Emilka Blicharz. Tak, mam nadzieję, że dobrze sobie wszystko zapisałam, jeżeli nie, to mi wybaczcie. Konrad Gibas, Natalia Sekuła, Maja i jej przyjaciółka Amelka, czyli pozdrowienia dla Mai i przyjaciółki Amelki, Paulina Stefan, Olisia Q, Marta M i samo Q zapisałam, więc mam nadzieję, że jest też taki login, że się nic nie pomyliłam. Słuchajcie, ściskam Was przeogromnie mocno, dziękuję, że jesteście, bardzo się cieszę, że jesteście. Jesteście prawie pod każdym filmem, więc buziaki dla Was. Mam nadzieję, że może kiedyś uściskam Was też na żywo.